Witam kochani. Coraz cieplej, coraz przyjemniej na dworzu i coraz więcej czasu chcemy spędzać na świeżym powietrzu. Mamy swoje ogródki, mamy swoje balkony. Pomyślałem sobie, że fajnie pokazać Wam prosty patent, jak wykonać własnoręcznie mini latarenkę z oświetleniem z lampek choinkowych, czyli co, zima się kończy, lampki zostały, wykorzystamy to na latarnię. A naprawdę miło będzie przy takim romantycznym nawet światełku wieczorem posiedzieć ze swoją drugą połówką. Wymyśliłem to w taki sposób. Latarenka. Kwadratowa podstawa, do tego 5 elementów, które będą wspornikami daszku naszej latarenki. Tu nie będzie piękny rysunek, no ale wybaczcie. I środkowy element. Na to wszystko nakładamy nasz daszek i kolejne elementy, bardziej już ozdobne, nawet bym powiedział. I lampki, które tutaj leżą, owiniemy wokół środkowego naszego wspornika. Podam Wam za to wymiary. Podstawa. Nasze wsporniki. Zwieńczenie. Jeszcze coś dla ozdoby. Oprócz tego potrzebujemy jeden fajny stylowy uchwyt, szlifierka, wkrętarka, wiertarka, kilka wierteł, wkręty, produkty do zabezpieczenia drewna, klej, pędzle, no i oczywiście lampki. Zabierzmy się do pracy. No to co? Projekt może nie najładniejszy, ale wymiary macie. Elementy, które dociąłem. I teraz wiadomo, praca z drewnem. Drewno po cięciu nie jest idealne, tak jak widzimy tutaj w kilku elementach, więc szlifierka, odpowiedni papier ścierny i musimy wszystko dokładnie wyszlifować. Każdą powierzchnię, krawędź, ewentualnie możemy jeszcze delikatnie załamać krawędzie boczne. To co? Szlifowanie. Czyli co? Pył, kurz. Sama przyjemność. Od razu widać różnicę. Wszystko ładnie wyszlifowane. I tak każdy element. Podstawa, góra i nasze wsporniki. No to co, kochani, wyszlifowane? No moje już wyszlifowane. Każda powierzchnia elegancko została wyszlifowana i przy okazji, żeby Was nie zanudzać, zabezpieczyłem wszystko impregnatem technicznym Superbase i tą sprawę mamy już załatwioną i zabieramy się za zabezpieczenie drewna przed warunkami atmosferycznymi. Ja wybrałem kolory ogrodu, ochrona do 6 lat i kolory, które ja użyję. Kawałek nieba i słoneczna cytryna. Będziemy mieli jasno. Zabierzmy się za malowanie. Najpierw BHP.
Prane. No, a nie uprałem je. Kawałek nieba. Otwieracz do naszej puszki. Otwieramy. Ok. Mięszadełko. Dobra, mniejszego nie znalazłem. No ok, to mamy załatwione. Czekajcie, położę sobie jakieś dwie przekładki. O, moi drodzy, zobaczcie. W kolorze kawałka nieba będą filary naszej latarenki. Zobaczcie, jak fajnie kryje ta farba. Tak naprawdę po jednym przemalowaniu już mamy fajny kolor. Ja wybrałem kawałek nieba i słoneczną cytrynę, ale w palecie jest 16 kolorów i to tak naprawdę od Was zależy, na jaki kolor pomalujecie swoje elementy. Ale zabierzmy się też za słoneczną cytrynę. Pokażę Wam, jak ona pięknie pokryje nam naszą podstawę, jak i górne elementy. Słoneczna cytryna. Jak malarz na palecie moczymy i rozprowadzamy wzdłuż słoja nasz kolorek. I krawędzie. Wszystkie elementy malujemy dwukrotnie z każdej strony. Ja biorę się za malowanie, a Wy kombinujcie, które kolory Wy użyjecie do latarenki. Wszystkie elementy zostały pomalowane, wyschły, więc możemy zabrać się za montaż. Na razie kolumny naszej latarni odstawię na bok. Podstawa i nasza góra. One mają identyczny wymiar i teraz jak fajnie rozmieścić te kolumny. Poziomica, łapiemy sobie po prostu przekątną i delikatne kreseczki w tych miejscach, gdzie będziemy chcieli umieścić naszą kolumnę. Teraz za pomocą miarki możemy ustawić sobie jednakowy wymiar, niech to będzie 2,5 cm. Raz, dwa, trzy, cztery i środkowa. Mamy już ustawione dwie równo, więc możemy śmiało wiercić przez obydwie nasze deski. I teraz podobną sytuację mamy z tej strony. Nawiercamy sobie po przekątnej środek naszych listeweczek i nawiercamy. I w każdej z pięciu to samo wykonujemy. Teraz wybierzmy, niech to będzie nasza podstawa, natomiast w górnej części W tej chwili musimy jeszcze zamontować moją ozdobę. Chciałem, żeby to powstała taka piramidka, więc jeszcze musimy nawiercić i przykręcić nasze elementy. Tylko tak, żeby to było estetycznie, to jeszcze tu mamy wymyśloną naszą gałeczkę. Więc teraz to samo wyznaczamy środek naszego elementu. Wiertło numer 5, gałeczka, wkrętarka. O, i to będzie w ten sposób. Po 1,5 cm odznaczamy sobie. Przykładamy równo do wykonanych kreseczek. Przekręcamy, nawiercamy. Wkręt. O! I taka oto przykrywka naszej słonecznej latarenki gotowa. Zamontujemy sobie środkowy element. Wkręt, tu już mamy wszystkie otwory nawiercone. Teraz musimy zamontować górę naszej latarenki. Po 4 cm. W dwóch miejscach wystarczy, że nawiercimy, przykładamy i teraz. I w tej chwili już teraz możemy zabrać się za montaż 4 podpór na krawędziach naszej latarenki. Czyli wystarczy tylko nakręcić wkręt. Dokręcone. Pomału zaczyna to wyglądać już naprawdę fajnie. Natomiast żeby uniknąć wkrętów, które mamy tutaj na tej prawej stronie, czyli tej widocznej stronie, wymyśliłem takie oto wieszaki, które jednocześnie możemy później wykorzystać do powieszenia takiej latarenki. I ostatni haczyk, który jednocześnie ma być opcją do powieszenia tego, jak i łączy nam górę naszej latarenki z kolumnami. Ok. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Naprawdę niedużo pracy. Jeszcze tylko oświetlenie. Lampki choinkowe. Boże, leży tego wszystkiego po świętach. Pałęta się, a można to wykorzystać. Tu zrobimy sobie mocowanie na naszą lampeczkę. Oczywiście jak macie klej na gorąco pod ręką, wystarczy klej na gorąco. Nawiercam, przykręcimy sobie. Założymy baterię. O!
Dobra, po co ten piąty filar? No pomyślałem, że tak jakbyśmy wstawiali świeczkę lub też żarówkę, no to to światło by rozchodziło się ze środka. Natomiast chodzi o taki efekt tylko zbliżony troszeczkę do ciepła ognia lub też światła lampki, którą można zamontować. I niby nic, a jak sobie to zapalimy, efekt murowany. No i co, moi drodzy? Kilka kawałków drewna, jedna gałka, parę wkrętów, zestaw lampek pozostałych po świętach Bożego Narodzenia i taki lampion może upiększyć wasz ogródek, wasz balkon. Naprawdę fajnie będzie przy takim oświetleniu posiedzieć. Moja latarenka gotowa, a wasze chętnie zobaczę w komentarzach. Czekam z niecierpliwością.